Witam wszystkie raki bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, nie roku, ale stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prognoza roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest już na moim profilu na YouTube kanale. Link umieszczę u góry, zapraszam serdecznie do wysłuchania. Ten rok będzie lżejszy, ten rok będzie łatwiejszy, dlatego że Pluton wychodzi wreszcie z opozycji i kończy się dla Was trudny czas, ten ostatni, tych ostatnich piętnastu lat. Jowisz od pierwszego stycznia wyrusza w bieg prosty w znaku Byka, co oznacza, że do maja jest czas nie tylko ekspansji, popraw sytuacji finansowych, ale także, że będziesz mógł teraz zrealizować swoje życzenia i marzenia spełnić. Będziesz mógł sobie spełnić. Może chodzi tutaj o współpracę z jakąś grupą przyjaciół, z grupą ludzi, z którymi się bardzo dobrze rozumiesz, gdzie masz wspólne cele. Może pojawią się jakieś osoby, które Ci pomogą w tym czasie zrealizować Twoje życzenia i marzenia, ale na pewno do maja jest poprawa sytuacji finansowych. Wykorzystaj to. Merkury bowiem rusza już trzeciego w bieg prosty, ale w znaku Strzelca, gdzie będzie chodziło o temat przeorganizowania się i, jak mówiłam przy ostatniej pełni, zrezygnowania z pewnych obowiązków i tak zorganizowania sobie dnia codziennego, ale aby był czas na relaks, na odpoczynek, na spacery, yy, poprawić swoje zdrowie, dobrze się odżywiać, może właśnie wyspać się w tym czasie, w czasie zimy i zadbać przede wszystkim o swoją kondycję. Słońce znajduje się w znaku Koziorożca, co oznacza naprzeciw Twojego znaku, że tematem są relacje i partnerstwa wszelkiego rodzaju. Jak tu w tych relacjach i partnerstwach wygląda? Czy rzeczywiście wszystko jest na równi? Czy wszystko jest sprawiedliwie? Czy te relacje bazują naprawdę na, na takiej równości? Ponieważ Mars przechodzi do znaku Koziorożca i także ustawi się naprzeciw, może tu niestety dochodzić do konfliktów. W zależności od daty, Waszej daty urodzenia, taka opozycja trwa do trzech dni, czyli można to przytrzymać, ale uwaga, chodzi o, może to być atak jakiś ze, ze strony partnera, czy partnerki, czy też osób, z którymi współpracujecie. I chodzi o temat odpowiedzialności, kto za co odpowiada, kto ma jakie obowiązki, czy rzeczywiście obowiązki są równo podzielone, a może Ty, raku, masz za dużo tych obowiązków, za dużo tej odpowiedzialności, zapomniałeś o sobie, czy też ta energia tego Plutona zabrała Ci też przez ostatnie piętnaście lat może trochę siły, abyś teraz pomyślał o sobie i powiedział do pewnych sytuacji nie, dziękuję, stop, na to sobie nie pozwalam. Czyli uwaga, może być spadek energii i Mars pozostanie w Koziorożcu do dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dziewiątego uwaga, Merkury stoi w kwadracie do Neptuna, jeszcze ze Strzelca, gdzie czuje się nie za dobrze. Tutaj chodzi o jakieś kłamstwa, oszustwa, można być także oszukanym, czy też mogą być jakieś nieprawdy, czy też może dasz się na coś nabrać. Dziesiątego znowu bardzo dobry czas, Słońce ustawia się w trygonie do Urana i Mars w pozytywnym aspekcie do Saturna oraz Mars w trygonie do Jowisza, ponieważ jedenastego jest nów w znaku Koziorożca. To jest super nów z bardzo dobrą energią i dla niektórych z Was dotyczy przede wszystkim drugiej dekady. Chodzi o nowe relacje, o nowe partnerstwa wszelkiego rodzaju, ponieważ Słońce w trygonie do Urana mówi o nowych propozycjach, o nowych możliwościach, o nowych partnerstwach poznanych w grupie przyjaciół, w grupie znajomych, ale także o zakończeniu rela-, relacji i partnerstw, które no, naprawdę nie zgadzają się z Tobą, z Twoim pojęciem partnerstwa i tutaj pojawią się także, mogą się pojawić w następnym czasie nowe współprace i nowe y, kooperacje. Jednocześnie decyzje, które podejmiesz podczas tego nowiu z Marsem w trygonie do Urana o nowych współpracach, o nowych kooperacjach, o nowych sposobach zarabiania pieniędzy, realizują Twoje życzenia i marzenia. I będzie to decyzja, pamiętaj, w znaku Koziorożca długofalowa, czyli można nawet powiedzieć na kolejne trzydzieści lat, taka pewna decyzja, która ma Ciebie zabezpieczyć. czternastego także Merkury przechodzi do znaku Koziorożca, gdzie pozostanie do czwartego lutego. Czyli i Mars, i Słońce, i Merkury, i następnie Wenus znajduje się w znaku Koziorożca do końca miesiąca. Fokus jest na relacje i na partnerstwa. Z kim? W którym kierunku? Czy naprawdę jest sprawiedliwie? Czy jest porówno? Czy ta osoba pasuje do mnie? Czy ta relacja pasuje do mnie? Czy ta współpraca pa-, pasuje do mnie? Ty wybierasz, raku. Ty decydujesz. Nie pozwól, aby było ci coś narzucone. Nie pozwól, aby ktoś zabrał ci odpowiedzialność, aby ktoś zadecydował za ciebie lub też, że ty ciągle y, troszczysz się o innych, opiekujesz się od innych i wszystkim odbierasz to, te odpowiedzialności. Zadbaj o siebie.
Zatroszcz się o siebie i wtedy inni, czy ty swoją postawą, swoim zachowaniem dajesz przykład, możesz ty też sam odpowiadać za swoje życie. Każdy jest sam odpowiedzialny za swoje życie. Pamiętaj, nie jest tak, nie wszyscy myślą tak jak raki, które chcą ciągle się opiekować nie tylko rodziną, najbliższymi przyjaciółmi, ale jeżeli wyjdziesz na ulicę i popatrzysz na ulicę, każdy człowiek, którego mijasz, myśli tylko o sobie. I nie chodzi tu o temat skończonego egoizmu, ale o troskę z miłością do siebie. Najpierw ty, później reszta. dwudziestego Słońce przechodzi do znaku Wodnika i tu pozostanie cztery tygodnie, a to oznacza poprawa sytuacji finansowych i jednocześnie dwudziestego pierwszego Pluton przechodzi do Wodnika. O Plutonie już powiedziałam w horoskopie rocznym, zajrzyj sobie na playlist y, horoskopy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pluton przynosi inną formę zarabiania pieniędzy, wyjście, uwolnienie się z relacji partnerstw, które są uciążliwe, które, y, które Cię uzależniają, czy też może tutaj gdzie się nie spełniasz. Jednocześnie nowa forma zarabiania pieniędzy i poprawa sytuacji finansowych z czegoś nowego, z czegoś radykalnie innego, gdzie możesz się spełnić, gdzie możesz podkreślić swoją indywidualność. Coś związane z nowoczesnością, z techniką, może będziesz uży-, y, używał czegoś takiego. No, mo-, może to chodzi także o nowe inwestycje wszelkiego rodzaju, ale przede wszystkim, po-, ponieważ jest to dom Skorpiona, chodzi o odejście od jakichś trudnych tematów, może nawet z dzieciństwa, które ci ciążą, które cię obciążają, gdzie czujesz się może winny teraz takim zrozumieniem, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Nie ciągniemy tego przeszłości, nie ciągniemy tego z dzieciństwa, nie wprowadzamy do relacji w swoim życiu dorosłym, dlatego że to nie jest potrzebne. Ty masz relacje, związki, układy czy partnerstwo i współpracę budować sam od teraz, od tego momentu, który jesteś, na zupełnie innych wartościach, gdzie każdy może się odpowiednio sam spełnić. Pluton będzie Ci pomagał i nie ma tego dramatu, który przychodzi z zewnątrz, to co się pojawiało przez ostatnie piętnaście lat. Jesteś wyzwolony. dwudziestego trzeciego Wenus, czyli aż cztery planety już są w znaku Koziorożca, przechodzi i pozostanie tutaj do piętnastego lutego. Nowe propozycje, nowe relacje, nowi ludzie, którzy będą proponować i współpracę, i pracę, i zarobienie pieniędzy, może także relacje i partnerstwa, chociaż ta Wenus w znaku Koziorożca nie jest specjalnie skierowana na y, miłość, ale na zarabianie pieniędzy lub też na relację taką z odpowiedzialnością. I może tym nowym ludziom warto się tutaj przyjrzeć. Jednocześnie, ponieważ aż cztery planety Znajdują się w znaku Koziorożca. Pamiętaj, że osoby, które teraz się pojawią, czy to masz konflikty, czy miłe spotkania, czy miłe słowa słyszysz, czy jakieś propozycje, te osoby, jak te lusterka, będą Ci pokazywały, co masz zmienić w sobie, gdzie do pewnych tematów masz powiedzieć nie, gdzie masz objąć odpowiedzialność za siebie, a gdzie masz pewne odpowiedzialności, zrezygnować z pewnych odpowiedzialności, ponieważ za dużo bierzesz na swoje barki. dwudziestego piątego pełnia w znaku Lwa, która nie ma tak naprawdę wpływu na Twoje słońce, ale na sposoby y, zarabiania pieniędzy i tematy wartości. Jak widzisz siebie, jak postrzegasz siebie, czy kochasz siebie, czy stawiasz siebie na pierwszym miejscu, czy wykorzystujesz swoje talenty, swoje predyspozycje do zarabiania pieniędzy, ale czy przede wszystkim Ty jesteś dla siebie tym królem, królową, czy Ty cenisz siebie, czy chcesz się spełnić, czy szanujesz siebie jako osoba, czy pozwalasz sobie na przyjemności, na radości, za, na pokazanie się, na zaświecenie swoim światłem. I zrób to teraz przy tej pełni. Od dwudziestego siódmego do trzydziestego mamy przebojowe, bardzo dobre aspekty. Takich chyba nie będzie w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ponieważ Merkury jest w koniunkcji do Marsa w znaku Koziorożca, Uran wyrusza w bieg prosty, Wenus w pozytywnym aspekcie do Saturna, Merkury w trygonie do Urana, Wenus w trygonie do Jowisza i Mars w trygonie do Urana mówią o tym, że cele, które teraz sobie postawisz, będą wdrożone w życie na długi, długi czas, nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, poprawy sytuacji finansowych przyjdą z zewnątrz. Jednocześnie tu można wszystko dokonać, można wszystko zdobyć, można przeforsować każdą górę, ale myśląc o sobie. Nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany. Ktoś Ci pomoże, jakaś pomoc. Jakaś pomoc jest ze strony przyjaciół, ze strony grup, jaka, jakieś propozycje założenia czegoś nowego, czegoś innego, wejścia w nowe związki, w nowe relacje, w nowe współpracę i inny sposób zarabiania pieniędzy i zabezpieczenia siebie. Otwieraj się, raku, na nowe. Jest nowy rok, jest nowa era. Ten rok ma być spełnieniem, dlatego życzę Wam wspaniałego stycznia, dobrego wejścia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i do siego roku powodzenia, kochane raki.